4 marca w Publicznej Szkole Podstawowej nr 3 w Kozienicach odbyły się eliminacje gminne 43. Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. W konkursie tym udział wzięli uczniowie reprezentujący kozienickie szkoły podstawowe nr 1, 3 i 4 oraz przedstawiciele szkół podstawowych ze Świerży Górnych, Stanisławic, Janikowa i Brzeźnicy. Uczestnicy konkursu rywalizowali ze sobą w dwóch kategoriach wiekowych. W pierwszej grupie znaleźli się uczniowie z klas od pierwszej do szóstej, w drugiej uczniowie klas siódmych i ósmych. Koordynatorem konkursu był nauczyciel PSP nr 3 Sławomir Żak, a wiedzę uczestników oceniało specjalnie powołane jury w składzie komendant gminny OSP druh Wiesław Krześniak, starszy kapitan Karol Majdak z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach oraz przedstawiciel Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku OSP druh Robert Grygiel.
No, konkurs jest organizowany od tych 43 razy, jest organizowany po to, żeby zachęcać młodzież do propagowania idei ratownictwa, pomocy, zapoznania z przepisami przeciwpożarowymi, przede wszystkim zachęty do działań społecznych. Zakres tego konkursu to jest i ekologia, i ratownictwo chemiczne, medyczne, taktyka pożarnicza. Tych tematów jest tak dużo, że ja podziwiam, że co roku jest tak dużo chętnych do tego konkursu.
Uczniowie zmierzyli się z testem wiedzy zawierającym 30 pytań o zróżnicowanym poziomie trudności, a na ich rozwiązanie przeznaczono 40 minut. Po sprawdzeniu testów przez komisję z każdej grupy wyłoniono finalistów, którzy w części ustnej rywalizowali o wygraną w eliminacjach. W młodszej grupie wiekowej pierwszym miejscem uhonorowano Aleksandrę Sadowską z Kozienickiej Czwórki. Drugie miejsce zajęła jej szkolna koleżanka Paulina Jastrzębska, a trzecie Dominika Górecka z PSP nr 3. Czwarte miejsce przyznano Aleksandrze Sikorze z PSP w Brzeźnicy, a piąte otrzymała Nadia Fituch z PSP nr 3. W starszej grupie wiekowej na pierwszym miejscu uplasowała się Wiktoria Cytryniak z PSP nr 3, drugie miejsce przyznano Natalii Mirce z Brzeźnicy, a trzecie Karolinie Goli ze Stanisławic. Czwarte miejsce w tej kategorii zajęła Maja Gubernat z PSP nr 3, a piąte Natalia Jemioł ze Stanisławic. Nagrody ufundowane przez gminę Kozienice oraz gratulacje laureatom konkursu przekazali zastępca burmistrza Dorota Stępień, dyrektor Wydziału Polityki Społecznej w Urzędzie Miejskim Luiza Prus, dyrektor PSP nr 3 Agnieszka Woźniak oraz członkowie komisji konkursowej. Laureaci uzyskali awans do etapu powiatowego, który odbędzie się pod koniec marca w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej.